Drodzy kandydaci, zapraszam do wysłuchania najważniejszych informacji o Liceum Ogólnokształcącym numer czternaście we Wrocławiu. Historia szkoły i jej miejsce na mapie edukacyjnej. Nasza szkoła powstała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Liceum należy do Towarzystwa Szkół Twórczych i jest objęte patronatem wyższych uczelni wrocławskich. Uczniowie naszej szkoły regularnie odnoszą sukcesy w krajowych i międzynarodowych olimpiadach przedmiotowych oraz osiągają bardzo wysokie wyniki egzaminów maturalnych. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku nasza szkoła znajduje się w pierwszej dziesiątce liceów w ogólnopolskim rankingu Perspektyw i w pierwszej trójce liceów dolnośląskich. W ostatnim rankingu szkoła zajęła pierwsze miejsce w województwie i siódme w Polsce. Nasi absolwenci podejmują naukę na renomowanych uczelniach w kraju i za granicą. Wspieranie uzdolnień. Te sukcesy zawdzięczamy świetnie działającemu systemowi wspierania uzdolnień. Opiera się on na trzech filarach: uczniach pasjonatach, nauczycielach pasjonatach, dziękujemy panie i panowie profesorowie, i Fundacji Czternastki. Uczniowie uczestniczą w doskonale prowadzonych fakultetach olimpijskich i zajęciach pozalekcyjnych prowadzonych w naszych szkolnych laboratoriach oraz pracowniach patronujących nam uczelni. Osoby zakwalifikowane do drugiego lub trzeciego etapu olimpiady przedmiotowej mają możliwość ubiegania się o przyznanie indywidualnego toku uczenia się.
W szkole działają także inne programy stypendialne i fundacje. Program stypendialny Klasa w Fundacji B N P Paribas, program stypendialny imienia Mariusza Łukasiewicza, program stypendialny Marzenie o nauce czy Fundacja imienia Jakuba Libnera, młodego twórcy. Nasza szkoła dba o wszechstronny rozwój uczniów. Z jednej strony jest to wysoki poziom nauczania, z drugiej wspieranie indywidualnych pozanaukowych talentów i pasji uczniów. Okazją do ich poznania jest Odwilż, czyli wiosenna rewia uczniowskich talentów.
Намагайся літати, небо розтане, здійсняться бажання, ти лиш дивись, не прогав. Забудь про проблеми і нарікання, до зірок час летіти настав, небо розтане, здійсняться бажання, ти лиш дивись, не прогав. Забудь про проблеми і нарікання, до зірок час летіти настав.
Istotną częścią życia szkolnego jest Liga Klas. Uczniowie klas jeden trzy realizują zadania teatralne, taneczne, sportowe i inne. Nagrodą w Lidze Klas są dodatkowe wycieczki, których długość zależy od zdobytego miejsca na podium. Wszystkie uroczystości szkolne odbywają się w ogromnej auli wyposażonej w klimatyzację, profesjonalne nagłośnienie, kolorowe oświetlenie sceniczne, a nawet wytwornicę dymu. Baza sportowa. Koniecznie trzeba podkreślić, że w czternastce bardzo duży nacisk kładzie się na dbałość o zdrowie fizyczne. Szkoła dysponuje rozbudowaną bazą sportową obejmującą hale sportowe, Boiska na świeżym powietrzu, doskonała przestrzeń do spędzania dłuższych przerw w ciepłe dni. Lodowisko, w sezonie wiosenno-letnim rolkowisko. Basen. Sale do gry w bilard i brydża. Mamy lekcję brydża w programie nauczania jako jedna z trzech szkół w Polsce. W szkole prężnie działają S K S-y, na przykład łyżwiarsko-rolkarski czy koszykarski. Komunikacja i współpraca. Od wielu lat w naszej szkole działa Rada Samorządu Uczniowskiego, której podstawowym zadaniem jest dbanie o rozmaite uczniowskie potrzeby oraz usprawnianie komunikacji między uczniami a nauczycielami i dyrekcją szkoły. R S U dba o urozmaicenie życia szkolnej społeczności. Uczniowie czternastki zaangażowani są w liczne projekty społeczne, które realizowane są w szkole i poza nią. Na uwagę zasługuje pomysł Rady Samorządu Uczniowskiego Sushop, sklepik samorządu uczniowskiego. Jest to rodzaj spółdzielni, która zrzesza otwarte umysły i działa według zasady uczniowie dla uczniów. Została udostępniona uczniom piętnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i cały czas prężnie działa. Projekt otrzymał tytuł laureata wrocławskich budżetów samorządów uczniowskich oraz cieszy się uznaniem prezydenta Wrocławia Jacka Sutryka. W sklepiku sprzedawane są artykuły biurowe, gadżety i sweterki z domieszką czternastkowej finezji. Sushop pozwala realizować pomysły graficzne uczniów. Autorskie grafiki komputerowe zawierające charakterystyczne maksymy naszego liceum znajdują się między innymi na naklejkach. Sklepik ma za zadanie tworzyć więź i poczucie wspólnoty wśród uczniów naszej szkoły. Uczy też realizacji projektów oraz działania w przedsiębiorstwie i odpowiedzialności, a przede wszystkim zachęca do realizowania marzeń. Wiele projektów jest w fazie rozwoju. Każdy nowy, pomysłowy Sushopowicz jest mile widziany. Informacje na temat Sushopu znajdują się na szkolnym Facebooku. Niedługo będzie można też korzystać z Sushopowej strony internetowej wykonanej przez laureata Olimpiady Informatycznej, która umożliwi między innymi zdalne zamawianie produktów. Oferta dla kandydatów w roku szkolnym dwa tysiące dwudziestym drugim dwa tysiące dwudziestym trzecim. W tym roku szkolnym szkoła proponuje naukę w klasach o następujących profilach. Matematyczno-informatyczny z fizyką pod patronatem Wydziału Matematyki i Informatyki, biologiczno-chemiczny z matematyką pod patronatem Wydziału Chemii Uniwersytetu Wrocławskiego. Przedmiotami dodatkowymi są laboratorium chemiczne oraz język obcy w medycynie. Biologiczno-chemiczny z fizyką pod patronatem Uniwersytetu Medycznego. Przedmiotem dodatkowym jest język obcy w medycynie.
Ekonomiczny. Klasa dwujęzyczna pod patronatem Uniwersytetu Ekonomicznego z rozszerzonym programem nauczania z matematyki, języka angielskiego, W O S u i geografii. Przedmiotem dodatkowym jest ekonomia w praktyce. Prawny. Klasa dwujęzyczna pod patronatem Wydziału Prawa, Administracji i Ekonomii Uniwersytetu Wrocławskiego z rozszerzonym programem języka polskiego, angielskiego, historii i W O S u. Przedmiotem dodatkowym są podstawy prawa. Psychologiczny pod patronatem Wydziału Nauk Historycznych i Pedagogicznych Uniwersytetu Wrocławskiego z rozszerzonym programem języka polskiego, angielskiego i W O S u. Przedmiotem dodatkowym są podstawy psychologii. Kandydaci do klas dwujęzycznych muszą przystąpić do sprawdzianu kompetencji językowych, który odbędzie się szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wszystkie szczegóły dotyczące zasad i harmonogramu rekrutacji znajdują się na stronie czternastki. Informacje praktyczne. Szkoła mieści się przy Alei Aleksandra Brücknera dziesięć. Można tu dojechać tramwajem linii sześć lub wieloma autobusami z różnych kierunków. Na terenie szkoły jest ogrodzony i monitorowany parking rowerowy. Szkoła prowadzi internat, który posiada dwieście czterdzieści miejsc w pokojach dwu- i trzyosobowych. Na każdym piętrze znajduje się łazienka i toaleta oraz świetlica uczniowska ze stanowiskami komputerowymi. Do dyspozycji wychowanków internatu są pralnia, suszarnia, prasowalnia, żelazka, deski do prasowania, aneks kuchenny, kuchenka mikrofalowa, kuchenka elektryczna, czajnik bezprzewodowy. Lekcje zaczynają się zazwyczaj o godzinie ósmej piętnaście. Pięć minut przed zakończeniem każdej lekcji oraz na dwie minuty przed jej rozpoczęciem rozlegają się krótkie dzwonki. Przerwa obiadowa między szóstą i siódmą lekcją trwa trzydzieści minut. Szkolna stołówka znajduje się w internacie. Obiady wydawane są w godzinach trzynasta trzydzieści do szesnastej trzydzieści. Podczas przerw można wychodzić na teren szkoły, ale obowiązuje zakaz wychodzenia poza jej teren. Każdy uczeń ma przydzieloną szkolną szafkę, którą dzieli z drugą osobą. Życzymy Wam powodzenia w rekrutacji. Dołączajcie do nas. Czytał Maksymilian Bień.